Siemaneczko, Liska z tej strony MrAdamo15. No i lecimy z naszą zajebistą serią od zera do farmera. Jest z nami tylko Brączuś.
Cześć!
A gdzie jest Bolek?
Nie ma.
Tutaj.
<laughs> Zajebali go!
A, jest.
Jest i Bolek oczywiście.
Znalazł się, jest.
Jest Boluś oczywiście, ale niestety dzisiaj nie ma ani Łukasza, ani Bolka, jest tylko Brączek jeden. I lecimy dalej, bawimy się. Bolek tam pewnie się z Brączkiem będą wymieniać. Raz jeden będzie siedział przy kąpie, raz drugi.
Tak.
Myślę, że się jakoś...
Dzisiaj tak musimy dać radę.
Tak.
On wsadem, ja myszką.
Na dwa, no.
Aha, no
Tak będziemy grali.
to dadzą radę.
On będzie kierował strzałkami, a ja wsadem.
Więc myślę, że dacie sobie radę we dwoje z burakami, co nie?
Adam, daj mi jakąś robotę.
Buraki masz tam dokończyć.
Gnojowice. A, buraki, no.
Buraki. A ja dokończam to, co Brączek ogólnie robił ostatnio, czyli soję.
Powione są.
Miało być co innego, ale nie wypaliło. Więc niestety taki klimat. Musimy zacząć.
Dobra, to ja będę sobie kopał, to ja tutaj powinienem to skopać dzisiaj na odcinku.
No na pewno. Ja to myślę. Potem możesz dać Bolkowi, żeby ogławiał kolejne pola.
Tak mi się wydaje. Nie no nie, następny to na odcinku już będzie.
A ty już coś tylko odcinek chciał.
Ty, weź w świniach ogarnij.
Co?
Ale tam w świniach, no w świniach też możesz trochę pogarnąć.
W świniach ogarnij. Weź najpierw to zrób, bo one wszystko wywaliły z koryta. 40 ton kiszonki.
A tam jest czym?
Jest, Case stoi przy tym, do wody.
Boże, no.
Dobra, momento.
Chociaż możecie tam jakimś szybkim, najszybszym ciągnikiem podjechać.
O, był tam.
Bo potrzebuję tam ciągnik szybki później.
Gdzie?
Na świnie.
Dobra, to podjedziemy szybką ładowarką, może być?
Może być ładowarka?
Może być. Nie wiem, zobaczymy. Wszystko się okaże.
No łatwiej będzie do ładowarką na wszystko ogarnąć, nie?
No tam to tak, no.
No, na momencie.
Bo tam na szybko.
No to będzie na momencie wtedy. Ja już jadę, bo na biogazowni stała, to z biogazowni raz dwa sobie skoczę.
Jo. Wiem, bo zauważyłem, że już widzę was nawet tam w otchłani daleko, ale zauważyłem, że się sprzedali kiszonkę, więc
Weź
No bo na łyżce była, to mówię, nie będę wysypywała na sobie swoją.
<clears throat> no wiem. No już sobie przygotowałem, a cena diametralnie spadła nisko i było bardzo słabo.
Weź łychą wody przywieź.
Nie da się.
Łychą wody. Przy tam macie przy całą prawie, chyba.
Nie. Ale cała łyczka wody jest przecież przywieziona.
No, bo przywiozłem tam, więc tam jest chyba
O.
A kto to przywoził? O kurwa, wszystko wyjebały.
7000 litrów tam przywiozłem. Wszystko wyjebał.
Patrz!
To z jednej strony cieszę się, że tam mnie nie ma.
Tylko 3 tony.
Aha, lepiej. Nawet wyrzuciły poza ten, na drodze jest.
Patrz, ile tu będzie tego. Ja...
No to będzie,
Wyrzuciły na drodze.
5 ton!
z 10 ton będzie gdzieś, Adam.
Łyżka cała jest wywalona.
Aha, no to ładnie. No to wrzuć z powrotem.
Rzuć im, od razu buraków im rzuć.
Bo to są w ogóle takie nienachlane te nasze świnie. Biją się o wszystko.
Ty, ale co ja mam im rzucić, jak tu kukurydzy w ogóle nie ma ani nic?
To jest kukurydza.
No tak, ale to będzie mało.
No, tam będzie mało, bo niestety nie mamy zbytnio na...
Kurde, Adam, mogę przyspieszyć czas tak, żeby można było tą kukurydzę tu skosić.
No a to aha.
Dobra, to się ten.
W kolejnym odcinku.
Ja miałem kosić na odcinku przecież
Tak, no tak, przy Bolek
A, no.
kukurydzę, no.
miał kosić, no.
Bo to trzeba skosić, bo trzeba im wsypać.
No z jednej strony...
Ja nie wiem, tej kukurydzy musimy coraz więcej siać, to...
Trzy buraki.
No przez cały sezon teraz siejemy, no przecież masakra.
Źle robimy, bo mieliśmy sprzedawać tak świnie, że miało być po 100 ich i wtedy byśmy ogarniali to.
No ale to kiedy mamy to zrobić? Dlatego chcę jeszcze na odcinku teraz sprzedać świnie. Bo przecież jest masakra.
Może na To może ty, Brączek,
Dlatego potrzebuję jakiegoś szybkiego ciągnika, żeby jak najszybciej to ogarnąć.
Co?
to może dlatego, jedź teraz już jeden wywóz zrób i akurat wysprzedamy trochę.
No, zrób wywóz, bo tu trzeba jest, tam jest 170 świń. To trzeba do wywozu, jest dużo.
Ile?
170 chyba.
O Boże, ile ich tu jest?
O kurwa.
No.
One się nie mieszczą, stary, ta jedna na dachu stoi.
No, właśnie się nie mieszczą i one tak się biją, że więcej wywalają niż zostaje.
Ja na dziurę tu.
Na dziurę się biorą też.
Dobra, czekaj, co one potrzebują jeszcze?
One się tak rozmnażają, więc tam na dziurę ciągle.
One potrzebują trochę jednak miłości chyba jednak.
Miłości potrzebują. O Boże, nic nie ma.
Na minusie mamy. Czemu mamy wodę na minusie?
To nie jest minus.
Wodę na minusie mamy?
A co to jest?
Przybliżenie.
Wody w przybliżeniu, co wy pierdolicie?
O Boże, jak mało wszystkiego jest. Ja pierdolę.
No mało. Tylko ziemniaków, buraków mamy dużo.
Czystości zero, czystości zero.
<laughs>
Rzepak trzeba skosić. Skosić i wszystko przywieźć tutaj rzepaku. Ja nie wiem, musimy tych plonów tutaj naprawdę tyle przywozić, że...
Masakra. My ogólnie ostatnio to idziemy ciągle w świnie, co nie?
Nie mówię, jak będzie... Nie. Jak będzie 100 świń, jak będzie 100 świń, to będzie git.
<clears throat>
Za dużo żeśmy tego nawalili, no zobaczcie ile tego jest.
Ale pomyśl sobie, Bolek, że za sprzedaż 100 świń mamy ponad 100 tysięcy.
O, 6 tysięcy, no ja wiem o tym.
Więc to są też super hajsy, co nie?
A tym bardziej, że one szybko się rozrastają wtedy.
Więc lepiej te plony też rzucać dla nich.
Ty, a Adam nie chciał słomy tutaj robić u świń?
Jak słomę robić?
Nie chciał słomy im wrzucać, Adam?
Nie.
A, nie, bo myślałem, że on chciał, żeby porobić coś.
No to ja tam miałem ogólnie się zająć świniami, tak wiecie.
Aha, może wywieź.
Wywieź je trochę i tak dalej, jakby tam coś zabrakło, to tam ich posprzątać, ale jak macie robotę, tam sobie
Na ubój.
Rzepak by trzeba by było kurwa rzepak skosić.
róbcie.
<coughs> Bo soi się nie opłaca im przywozić.
Weź tą pszenicę im zawieź.
No pszenicę zawiozę to najlepiej by było soję.
No to tam wszystko.
Ten rzepak skosić całe pole i tutaj przywieźć to wszystko.
O.
Czy to i tak będzie mało, więc soję mi się wydaje, że będzie trzeba tak czy siak. Więc lepiej nie sprzedawać teraz.
Ale nie wiem ile soja... Nie, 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 słuchaj. To zobacz ile soja u nich procent daje, bo soja jest droga na sprzedaż, to ja bym...
25% tam chyba daje, tak?
No to nie, to ja bym wolał soję sprzedać normalnie.
Tyle samo, 25%.
Bo soja to najdroższy plon, a lepiej im rzepak wrzucić, no.
A rzepak wrzucić. A rzepak wrzucić.
No ale rzepaku nie mamy dużo, nie starczy.
No to trudno, no to lepiej kukurydzę i nie wiem.
Ile będzie, tyle będzie.
No właśnie. Ja soję wolę sprzedać, chociaż kasa jest z tego.
Niby ja.
Jak będzie, zobacz, jak będziemy mieli prawie teraz o 70 świni, to nie będą tak dużo żarły.
No by, bo to jest jakaś porażka. Dobra, suma mają full?
No.
To jest porażka.
Ile jej słomy wchodzi teraz?
Słomy? 20 tysięcy. To przyczepa cała.
To teraz obornik szybko się robi, ile mamy?
O, mamy tam od cholera obornika.
<gasps> No, to nieźły obornik.
Kliknijcie. Tam jest chyba 82 tony, jeżeli dobrze kojarzę, tak?
74, 92 obornika.
Aha.
Tego, gnojowicy.
Ile my mamy gnojowicy do wożenia?
Aha, no to tam się porąbały ceny.
Dobra, tą pszenicę od razu też im zawiozę.
Jo.
Wieś.
Przecież one są wygłodniałe wszystkiego.
Jak one siebie już jedzą, widzę, jedna drugą ugryzła.
No, one już kanibalizm tutaj.
Kanibalizm. No jedne na dziurę, drugie na kanibalizm. Ja nie wiem.
Patrz kurwa, ile ich tu jest.
Dużo.
No widzę, nigdy tego nie widziałem.
Serio? Aż idę tam zobaczyć.
Zawsze było tak, że przecież...
Nie patrz!
Dobra, jestem, żyję.
Ej, nie, ten. Ej, zawsze było tak w farmingu, że na przykład było 25 tych.
To było piękne, nie patrz. Nie patrz.
25 świń i koniec, że było pojawiało się, a teraz zobacz, ich doszło jeszcze, nie?
Ty, jak one tu wlazły normalnie, już nie mają miejsca, tu chodzą.
Jak tamte to już nawet nie przychodzą do jedzenia, bo nie dojdą.
Adam, weź napełnij mi przyczepę całą świniami.
To niezłe. Ale mówię, łapcie tu jakiś szybszy ciągnik, bo Case to jest zbyt wolny na taką jazdę.
Bo ja od razu wtedy pojadę z tym.
No to Fenda weźmiemy zaraz.
No, najszybszy ciągnik jaki mamy. Dlatego też by nam się przydał, wiesz co.
Ej, to inaczej zrób teraz, Brączek, bo case musi być na gospodarce naszej, no bo on tam zawsze stał, to weź case'a i pojedź akurat na naszą farmę, zostaw case'a, a weź Fenda i Fendem powozić najszybciej.
Ładowarką garnę się.
Dobra.
Dobra.
To ja wam już case'a tu odstawiam na bok. A Boże, znów bokiem wszedł.
Nie. Teraz nie aż tak.
Prawie, że bokiem. Dobra.
O Boże, jak sypnął.
Kurwa, ile one tego jeszcze chcą?
Od cholery. A ja lecę dalej.
Ja pierdolę jeszcze całą łyżkę.
Takie nasze nie na żarty świnie.
Nie, dlatego mówię, muszę ich trochę mniej mieć.
No ale ile ich mamy?
170, 165 teraz.
165, no to 65 by trzeba było sprzedać.
No tak koło stówy, żebyśmy się trzymali, no już tam jak jest pełną przyczepą jechać, to jechać, no to już nieważne, czy tam będziemy mieli, nie wiem, od 97 czy ile.
65, no. No jo.
Tylko jak jeździ z pełnymi przyczepami, nie?
No to nawet jeżeli wy 60... Weźmiemy nawet ich 7, 60, tam jest po 9 wchodzi ich, tak? No to mamy od cholery przyczep. To i tak na jednym odcinku tego nie zrobimy na pewno, bo ja na jednym odcinku dwie albo trzy przyczepy wywiozłem.
No.
Case'em, zajebiście szybkim.
To jest szybki case.
Jakby tam chyba szybką manitką jedziecie. Bokiem. Znowu.
O kurwa mać, jak ona bokiem lata, ty.
Ja nie.
Ona pięknie zapierdala.
Ja nie patrzę na nich. Po prostu dobrze, że jestem 3 km od świń. To... A ogólnie łowiec to też trzeba ogarnąć, bo tu nie ma nic.
O kurwa, tam wyjebało wszystko pomijone.
Wodę im trzeba dać. I tu jest woda. Powiedz, że jest woda. Dobra, jest.
Dobra. Jedzie teraz na ten.
Kurwa, nie chcę zapalić.
O, papara, papara, papara.
<laughs>
O Boże. Łód, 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 łód. Jak maluch, kurwa.
Ty, Brączek. Aha. Jedź te świnie sprzedaj, mówię ci.
To niezły brączek, aha.
No pojadę, pojadę. Dobra.
Pojadę.
Ile one tej wody wezmą?
Dużo.
O kurwa, jeszcze
Chyba dwie bańki teraz im potrzeba.
Powinno starczyć.
No nie starczy.
Ale mówię z tymi.
Starczy.
A da owiec jeszcze. A to tam cofniesz przy owcach do tej wody.
Dla właśnie, dla owiec. O Boże!
Dobra, prawie do fulla dało wody. To git.
Wrzuci się do wody.
Kukurydzy, ja pierdolę.
Jak one niedobór mają.
Kukurydzy to na 4 pola.
Ty, tej jednej taka, jak ty one ospy dostały, ta jedna zobacz jakie czarne kropki dostała.
Ospa.
Takie wielkie.
Ospa wietrzna.
Ja mam tu fendem przyjechać, tak?
Nie, jedź case'em z tą, no, przyczepą i...
Na farmę. Po co z przyczepą?
No z tą przyczepą jedź.
Jo?
I wtedy zostawiasz przy case'a, a bierzesz Fenda. Bo ten
No.
No jo.
case powinien być u nas na farmie. On będzie jeszcze... A właśnie, jak to jest? Sprzedawany on będzie, tak?
Tak.
No ten będzie sprzedawany, no ten bez tura.
Tak jest, zgadza się.
A nie wiedź tylko w to. Ale ładnie wygląda to pole, nie? Jak zielona kukurydza.
No. Ale ten case nie jedzie czasem tak samo jak nie, ten jedzie szybciej, nie?
Ile je?
Ten.
No weź na escape.
Po co?
No tam pisze prędkość maksymalna.
No w sklepie chyba.
On jedzie 42. No to sorry, a co powiedziałem?
Nie, tamten jedzie 53 chyba.
No, wiem, że jedno jest ponad 50.
To jo. I pod górkę będzie szybciej się zbierał.
No na pewno, bo case to w ogóle zwalnia.
A ty byś chciał, Adam, jechać transport jeden w tym? Ze świniami, czy nie?
Może dwa chociaż pewnie.
No.
No to...
To ja się postaram teraz jak najwięcej je sprzedać, nie?
No tak, no przecież tam 7 transportu to masz na luzie.
Nie mogę skręcać.
<laughs>
Więc spokojnie.
Adam, to tak lagi.
Lagi nie wiem.
A, dobra. Nie, bo nie mogłem przez pewien czas skręcać, wiesz, bo na grzyby pojechałem.
<laughs> Bo ty bokiem wchodziłeś, przyznaj się, a nie lagi od razu.
A to trzeba już po tym burakach robić tutaj, nie?
No ale to już jak będziemy wszystko robić, to już wiesz.
Nie no, skończcie tylko.
A co tam do skoszenia jeszcze zostało? Soja, rzepak i jedno pole buraków.
No soję skosi pewnie, nie, nie skosisz. Nie, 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 skosimy, my skosimy wtedy, jak on się zamienimy tym.
Nie wiem. No, zamienimy się nam.
No.
No już jest 10 minut, więc myślę, że tak jeszcze z parę minut i...
Rzepak do skoszenia jest? U ciebie się skosi go?
No ja se skoszę kukurydzę, to ktoś będzie już kosił rzepak, ja mogę chwilę.
Jaką kukurydzę?
No ja kukurydzę będę sobie świnić kosił, no.
A tamto mało, no.
Położę, myślę, że sprzedam case'a. Może kupię już ciągnik, żebyśmy mieli, bo patrz, teraz już idą prace...
No, żeby było do jazdy dużo, no.
Nie, słuchajcie, bo teraz mamy prace polowe, czyli pług, gnojowica, siewy, czyli potrzeba nam trzy ciągniki duże.
No myślę, że na pewno
No to myślę, że jak u mnie będzie już może kasa, to sobie kupimy, zobaczymy. Dobra, bierz Fendta.
Ile mam pieniędzy?
164 tysiące.
O kurwa.
No to jeszcze, no akurat wyprzedamy.
Zaraz sprzedam te.
Tych świń trochę i git.
Sprzedamy dużo świń.
Kurwa, jakie lagi.
Niech wejdzie 6 tego. A nikt nie siedzi tam na Wi-Fi?
Na Wi-Fi siedzi 5 osób, ale...
A no właśnie.
U mnie to nigdy nie...
No ale przy takim internecie, przy takich
U mnie to no właśnie 3.
No nie wiem.
światłowodach to nawet kabel nie powinien drygnąć.
No.
Nie no, u mnie to na pewno jest czysto.
Dobra, jadę.
<laughs> Wszyscy.
Czysto. <laughs>
Wczoraj odkurzał kable w środku.
No.
<laughs> Nie,
<laughs>
Wejścia też.
przekurzał.
Przedmuchnął.
Dmuchnął na dziurę. Ech, poszedł.
No tu jest całe pole buraków jeszcze, a jeszcze buraki trzeba będzie sprzedać.
Ty, Adam, jak my podobno się widzimy.
No, ja słyszałem, że my się widzimy.
Zaraz. Znaczy za parę dni.
Zaraz, no.
Ja pierdzielę.
No prawie, że zaraz. Tak czas szybko leci, że to już zaraz.
Ale dymy.
To będzie wtedy sztynks. <laughs>
Ale
Weź Adam przyjeżdża cały tydzień.
No gościu.
Bo 18 woli.
No właśnie, niestety.
<laughs>
<laughs> Może 18 wali.
Boże, czemu to trzeba tak daleko z nimi jechać?
Wymusił.
No nie wiem.
Można podpiąć jedną do drugiej? Kupmy tą do ciężarówki, jak już będziemy mieli pieniądze.
O Boże, i kupmy ciężarówkę.
50 coś tam wchodzi. Nie, ale kurwa fajnie by...
No, na 2D.
Ej, powiem wam, że fajnie by było mieć do transportu.
Ile ona kosztuje?
No
Boże, zostawi ciągnik w spokoju.
O, do zwierząt, do zwierząt. Prawo, prawo, prawo,
O chuj.
Ale gdzie?
prawo. Jeszcze.
Gdzie kurwa?
Na górze masz różne. A nie.
Różne. Pod różnymi się leżało.
Co to jest?
Ty, jest do ciężarówki w ogóle? To nawet nie ma.
Jest! Jest!
To nie w oryginalnych.
Jest! Zwierzęta, patrz.
O Boże, jest.
O kurwa, ile wchodzi?
Jakie jęki, jakie bóle.
Nie wiadomo.
Nie wiadomo? Co mi pisze?
Nie wiadomo. Nie wiadomo.
Nie wiadomo, ale z 50 coś wchodzi, wiecie?
Ale to by było... A nie 19?
No nie, no to by się nie opłacało.
O Boże, tak mało? Dwa razy więcej tylko?
Nie no nie. A to by było fajne i kupi... Patrz ile kosztuje. Kurwa.
3, dobra, i do tego tą, do ciągnika.
67 wózek.
Jak wy jesteście pod wpływem?
9.
Ty, o 70 tysięcy, ale najpierw kredyt do spłaty.
76. 76 tysięcy byśmy mieli dużo.
Ale kurde, nie mamy aż tak dużo. Wystarczy, że na każdym odcinku ktoś by powywoził jeden, dwa zestawy i będzie okej.
No, naprawdę.
Nie, nie ma co kasy tracić na razie. Moim zdaniem póki nie mamy dużo.
Wiesz...
Jak będziemy mieli krowy, to wtedy tą przyczepę można zostawić na krowach, żeby nie jechać daleko. A do owiec i do świń kupić ten. Nie wiem, czy czasami ta przyczepa duża nie ma dwóch poziomów.
Owiec my na pewno nie będziemy, owiec na pewno nie będziemy sprzedawać.
A no ta. No to nie wiem, czy ta przyczepa...
Tylko będziemy bardziej kupować.
No to jo. Nie, no to wtedy raczej jak już się kiedyś tam rozwiniemy, to będziemy mieli swoje owce i tyle. Ej, a tak a propos to ten... Nie dokupujemy teraz owie? A nie. Nie, nie. Na razie kupmy ten ciągnik i siewnik i dopiero...
Nie, na pewno nie. Sprzedajmy wszystko, żebyśmy mieli kasę.
<gasps> Kto to pojechał przez pole?
Adam, to ty koło świń pojechałeś przez na skórkę przez środek pola?
Adam, ty
Nie. A czemu?
No to ja na pewno nie.
Ja też nie.
A czemu miałbym jechać?
No to kto tu by przyjechał?
No to przyjdź tutaj koło świń.
No to już idę.
No to przywieź. O nas... Chuj, dobrze, to nie nasze pole.
Pokaż.
Kurwa, kto to jechał?
Gdzie?
Adam ostatnio przyjeżdżał.
Ale gdzie ty?
100%.
Gdzie to jest?
No to co to pole, co jest przy Mary Farm?
A przy Mary Farm.
A przy sprzedaży świń.
A, to tam tak. <laughs> Ja myślałem, że tutaj u nas gdzieś.
O, <laughs> jak ucieszony.
<laughs> Tam to na skuśkę zrobiłem drogę polną.
Ja mówię, no. Stój.
Zrób tą drogę polną, to jest fajna droga.
Tutaj.
Po cholerę będziesz się przejmował.
Ty, sprzedaj 9 świni, kup czy 9.
O Boże, sprzedaj 9, kup 9.
Zrób takiego deala.
Sprzedaj 9, kup 9.
Zrób takiego deala.
I straci na tym.
Ej, i cena się nie zmienia, nie? Nie wjeżdżaj.
Nie widzę.
Chuj, zrób tę autostradę.
Właśnie mówię, o jakiej tam kurna mówią. No na skuśkę żem poszedł, a tam na żadna skuśka tam.
Kurwa, Marek cię na sukę wyjaśnił później zobaczy.
<laughs> Jebać Marka, go nawet nie wie.
Jebać Marka. O kurwa. I taką pierdolić mu tabliczkę, jebać Marka.
<laughs>
Jak ja tą samą trasą poszedłem.
Jak ja do Jarka przyszłem, a nie do Marka.
Tak. Powiedz tam,
Ja poszedłem tą samą trasą.
Jak ta przyjeżdżam w agrobiznes gramy i nagrywamy.
że ich wyjaśniasz. O Boże, agrobiznes.
Eurobiznes.
Jak my dzisiaj jesteśmy Eurobiznes
Jak...
Nagraliśmy dzisiaj Eurobiznes.
i nagraliśmy.
Tak?
No pół godziny ponad.
To my nagramy agro, będzie wtedy większa beka. <laughs>
O kurwa, o 12 go puścimy, chuj wtedy.
Tak, centralnie. Nie, 10 po jest, 10 po 12 jest.
Chuj, przebijemy jedynkę, dwójkę, Polsat, nie wiem, TVN.
Żeby było. Będziemy na żywo. Jedynka to jest, na jedynce to jest kurwa gościu.
To konkretne.
Ale
Adam, chcesz już jechać transportem, czy nie?
Chuj dobrze, że agrobiznes nie jest na Polsacie.
zaraz, no, zrobię sobie kawałek jeszcze.
No bo nie wiem, czy jechać, czy nie. Bo dojeżdżam do świń zaraz.
Ile ty masz minut odcinka?
No to ten, załaduj świnie i powiedz, że ten.
A to załaduj, no.
I powiedz, że już jesteś gotowy na to.
<laughs> Jesteś
Na co?
Żeby przedostać się do jego kombajnu w szybkim
gotowy na dziurę.
Kurwa, źle pojechałem, a nie dobrze pojechałem.
tempie. Dobrze.
W żleb, ale wiem.
Jakaś przyczepa tam stoi na środku pola.
<laughs> Masz z burakami, kurwa.
To fajnie.
Buraki sną na przyczepach.
<laughs> No.
To jest tak mało buraków to jest, nie?
Jak tu mamy 175 tysięcy, panowie, już no.
A to jest malutko. No.
Ej, jeszcze, ej, buraki niedługo będziemy wozić. Ale to akurat jak będziemy mieli już nowy zestaw, to no, będzie stynk.
Boże, ile będziemy Boże, my będziemy mieli pieniędzy.
Na godziny będę woził.
To niezłe godziny.
Na godziny obiecałem, że powożę buraki, więc będę woził.
No już trochę będziesz mógł wozić, bo ładowarkę mamy na wszystko.
Aha, najpierw trzeba je wykopać.
Ej, no nie, już te koło domu możemy wozić.
No tak.
No, cenę tylko trzeba będzie ten i akurat na dwa zestawy będziemy hulać.
To niezła cena. No, sobie daję radę.
Nie wiem, czy się będzie opłacało na dwa zestawy jeździć.
No?
Nie wiem, czy się będzie opłacało na dwa zestawy jeździć. No może jo.
Czym?
A czemu? No bo przecież ty jeden będzie ładował, a dwóch będzie cały czas w transporcie.
No i tam trochę za dużo paliwa zejdzie, nie?
Co i zajdzie?
No Boże.
No, paliwa, nie?
Paliwo, <laughs> a jednym to dwa razy tyle zejdzie.
To chyba na dziurę.
No.
No, a tak to dwoma na pół.
I jeszcze będziesz czekał.
No i będziesz czekał.
No, no.
O.
Jeszcze ładowarkę do tego.
<laughs> Ale
<laughs> Jeszcze to jeszcze.
miauczą jakby to ich paliwo było.
Chociaż nie będziesz jej gasił. O Boże, ile tych świń.
Dobra, ja ładuję transport następny.
Weź obornik, załaduj mu też. Nie no co ty, no weź.
To niezły obornik.
Ty, a tam to jest sprzedaż chyba obornika na Mary Farmie?
Ta.
No tam to był. Byłeś? No ja już ładuję świnie, to dawaj.
Jak ja już jestem gościu.
Mam co kosić, czy co?
No to niezły psik. Hał, hał.
Gdzie ty jesteś, gościu? <laughs> Psiki.
To ładuję.
A tu jesteś.
Już się załadowałem, także możesz jechać.
Dzięki. Jadę.
A ja co mam robić?
Koś pole.
Koś. Nie masz
No
O to Boże, na
wyboru.
kurwa, jeba.
zapalonym zostawił.
No jak, no przecież wiedziałem, że zaraz przyjdziesz. <laughs> Marek nie przyjdzie, nie ukradnie.
Ładnie skosił. Zobacz, ile skosił.
Kurwa, może mogłem na odcinku skosić taki kawałek, no?
To?
Bym miał chociaż coś różnorodnego.
No to czekaj, to ja dokończę.
To weź, to daję do końca.
Ale wiesz o tym, że jeszcze na rzepak musisz jechać, to chciałoby ci się tak zmieniać co
No, sypie się.
No to ja, nie, no to ja, nie, słuchaj.
chwilę?
Ja zacznę sobie tu, bo ja nie chcę rzepaku, bo rzepak miałem w poprzednim sezonie, nie? No to bym se skosił taki kawałek, dałbym wam kombajn na rzepak, a ja w tym czasie bym sobie kukurydzę pokosił.
No. Aha.
Tej kukurydzy dużo nie ma do koszenia.
Aha, no nie za kukurydzę. To 15-minutowy odcinek chcesz, no.
No to akurat, to ja sobie później, nie, to później sprzedam sobie tego, no, case'a pojadę, czy może kupi nowy nabytek, jak już będzie i sobie po ten, gnojowicę powożę, czy coś, przecież roboty jest, albo kiszonkę sprzedam.
Mhm.
Przecenę zrobi, no. Zrób tak, zobacz,
No dobra.
Ma łeb trochę.
wejdzie coś na tego, czy nie?
No właśnie, myślę, że dosypię i pojadę sprzedać, co?
Zostaw, ja sobie zjadę tym na odcinku.
Czemu?
Zjedz.
Zobaczymy, jak se Fendt poradzi. Ten niezły Fendt, jak to New Holland jest.
No właśnie.
Ale poszedł Fendt na przygazówce.
To było nie sypywać, ty. Nie syp, do pełna.
Za późno.
Nie syp do pełna. Ja cię kręcę. O, no, prawie żebym wyrżnął.
Dobra.
Aha.
Cześć. Dobra, zostaw, ja sobie później
Jak ja tam wyczuwam, że lagi są.
Zostawić?
I zostaw i później się zjedzie. Ten zostaw, zostaw mi tu, no i git. Weź ten. I gnojowicę? Tak?
Co oni tam kombinują? Chciałbym to wiedzieć, co oni kombinują.
Gnojowicę, bo
Nic.
na dziurę weź.
Chcieliśmy kosić, ale jednak nie kosimy, bo Bolek chce na odcinku.
Ty, poczekaj. Ej, weź to pomyj te maszyny może,
No jo, jo, jo.
Jadę buraki kopać.
co? Weź tu porządek trochę.
Jak jadę buraki kopać?
No ja, tam same jest.
Mądrze, wreszcie się ktoś zdecydował na nie. Już sam się miałem za nie brać. Brawo.
Nie no, to trzeba skopać to w końcu, bo ja pierdzielę.
To niezłe na dziurę tu Marka przez pole.
<laughs> Ty już tam jesteś?
No bo...
No.
Kurwa, jak szybko.
Jebaniutki, co? Ej, tutaj są trzy przejazdy, także...
Wejdź do środka. W środku trzymaj się.
Jak ja tu u Marka przez pole jadę.
No wiem, tutaj, no.
No.
Tak zawsze kopię.
I zamówi się kopie, tak.
Ale fajny ten sam jest. Bo jeden z lepszych ciągników, nie? Naszych. Nie, mi się bardziej chyba Fenda podoba.
Jak ja tu na skup chciałem zboża wjechać.
Ja pamiętam, jak ludzie nas cisnęli, żeśmy same je kupili. Bo oryginalne ciągi, które były już w 15.
Oj tam, oj tam.
No.
Ale zrąbałem tutaj. To niezłe, no. Albo są takie lagi, albo nic nie mówicie.
Dlaczego?
Dlaczego?
Bo was przerywało dziwnie.
Przerwała?
No.
Serio? Kurwa, to może u ciebie... Albo nie, no nie wiem. A dużo nas nie słyszałeś?
To może to jest z internetem jest.
Nie, no chyba jest okej.
Dziwne. Dobra, jedziemy.
Ale jak mogło przerwać, że co?
Nie wiem, taka cisza była, potem takie przerwanie i no i teraz już mówicie normalnie.
Aha, no to nie przerwałem, to witamy wszystkich po krótkiej przerwie.
Aż skaczę normalnie. <laughs> Tak, na reklamy. Ciąg dalszy nastąpi. Ale to fajna ścieżka jest normalnie, marzeń.
Dawaj, gościu. Na dziurę ty.
Ty, a nie możemy jednego dnia przekroczyć, nie?
No?
<coughs> Ty, ja sobie obornik rozrzucę.
Co nie możemy?
To.
A no jo, a obornik? Nie no, obornik to u siebie na odcinku, godzinnym.
No, a odcinek...
To zostaw, zostaw.
Znaczy, na
Właśnie, ej,
Boże, wszystko
kolejnym sobie będę rozrzucał.
czekaj.
pozostawiają.
58 to... No nie no, jak ma to na...
A wyjdzie na to, że nie będzie czasu na nic.
No bo trzeba myśleć, nie, trzeba myśleć o tym, wiesz, żeby sobie na odcinki pozostawiać jakieś roboty takie normalne, a nie.
Czy to tyłem?
No? Ale
Ja?
Tyłem, bokiem.
jo.
No może tyłem, no co?
A weź same ja stamtąd.
Ja pierdolę.
Ale nie, no dobra, to jo, tyłem. Na dziurę, dobrze.
Tyłem na dziurę, Boże. Fajnie to zabrzmiało, tyłem na dziurę.
Kurde, ej, my mamy jeszcze jedno pole buraków mamy.
No.
To za cholery. Ale co?
Tu jest więcej niż na dziurę, ale go buja.
No, to jeszcze mówię, to każdy jeszcze u siebie. Ja u siebie na odcinku jeszcze trochę pokopię.
I będzie git.
Ej, fajnie się tyłem robi.
No to u mnie będziecie se sprzedawać ten.
To.
Sprzedawać akurat chwilę, jak ja będę kosił, nie? Kończył tam to pole.
Co będziemy sprzedawać?
To wy będziecie, jeden będzie świnie sprzedawał, no bo on tu przecież jeszcze za 3...
No. Ja będę ogławiał to.
Jeden będzie ogławę, a później weźmiesz kombajn, będziesz kosił rzepak, a ja
O Boże.
No, dobra, nie problemu.
pojadę sobie kukurydzę. A później Adam se weźmie ten.
A to jutro, jak?
Tak, jutro.
Ogławiają tyłem.
No dobra.
No nieźle, nieźle.
Dobrze, chociaż...
<clears throat>
Nam się...
I tak zrobimy i wtedy u mnie odcinek na nie, na
To będzie...
Na niedzielę twój godzinny ma być przecież.
niedzielę, no, no.
Ale piątek nagrywany. Ty, w piątek? Ty może jutro jakby nam się udało, bo w piątek chcieliśmy jechać, nie?
Musimy w piątek nagrać.
To nie będziemy długo u Bartka i Kaspra.
No nie, damy radę to nagrać.
No to jo, nie, to damy sobie na spokojnie radę.
Jo, na luziku.
Czyli codziennie po jednym jak nagramy, to będzie luz.
No, no.
Tak, na luzie. Jutro nagramy do Bolka.
Kurde, w ogóle... No takie pół godziny znaleźć to łatwiej niż kurde od razu na tyle.
W Breakfasta kiedy? Breakfasta by trzeba było nagrać.
Co ty?
No ale to jak już wrócimy chyba do domu, no, na spokojnie.
Nie ma szans nawet, no może dopiero u Bolka jak coś.
Jo, bo przecież Dawida teraz chyba nie ma, nie? Jak to tam jest?
A oni gdzieś...
Dawid będzie chyba dopiero jutro.
A gdzie oni są?
No, dopiero... On gdzieś wyjechał teraz.
A czasem tam oni mieli na jakieś party do niego lecieć?
No.
Nie, nie, dopiero w lutym.
No.
Serio?
No, na dziurę.
<laughs> W lutym na dziurę.
Na pępkowe.
Niezłe pępkowe.
Czy na dziurę, czy na pępkowe?
<laughs> Na pępkowe.
I na dziurę też.
Ej, beka by była taka robota też, nie? Nie mając
Jaka?
Na dziurę?
wąskich kół.
No, na wstecznym?
Na wstecznym kole obgławiałem buraki.
Boże. To macie fajną zabawę.
Fajnie, no.
I w ogóle chęciny.
Ej, ja już mam już wszystko to ułożone na odcinek praktycznie, tylko wejdę sobie wcześniej i pomyję maszyny.
No ja też miałem ułożone, ale mi nie pykło.
Także spoczko. Mi pasuje.
Prawie, że wszystko miałem ułożone. Naprawdę. Co coś na coś.
No ja to będę miał fajnie, bo będę miał 4 albo 5 prac w odcinku. To, kurwa, jak ja miniaturkę znowu zrobię.
Ja sobie ustawiłem, że tak powiem, 3 pełne prace, a wyszło na to, że tylko zrobiłem 2.
Jak ja już dzisiaj byłem tak zdesperowany, że nic pewnie nie nagramy, że miniaturkę wcześniej cykłem.
O Boże.
<laughs> Niż odcinek, no ten z kopania.
Jaką? A jo.
Ale nagraliśmy na całe szczęście.
To ładnie. Są wariaty.
No, żeśmy takie dwa odcinki dzisiaj fajne wrzucili, że trzy vlogi dojebaliśmy.
A no ja widziałem.
No. Dzisiaj naprawdę jakoś w miarę nam się udało, mimo że dzień się tak do dupy zapowiadał, bo o 6:30 wstaliśmy z nadzieją, że pojedziemy do Mokrzyna, a było ciemno, a później
Mhm.
Poszliśmy spać.
wstajemy o 10, a tam kurde tak ciemno się zrobiło na dworzu i śnieg zaczął trochę pruszyć. Ale temperatura trochę na plus poszła i się śnieg zaczął trochę, no tak, no nie roztapiał się, ale był taki mokry, no i se polepiliśmy.
O. Na plus. I wtedy ciągnik powstał. <laughs>
Ale masakra, wiesz jak ciężko było, jak on taki suchy, my ponad 2 godziny tam żeśmy to ten.
Widziałem.
No.
Tak to normalnie jak on by mokry był, to ja bym podejrzewał, żebym spokojnie zrobił kabinę na takich tych, no ulepionych z tego, że pusta w środku by była.
No.
Bo i koła by prawdopodobnie oddzielnie.
Ale co to ja widziałem, jaki on był zbity, taki zmrożony był, co nie?
Łopadno, masakra. Przecież gdzieniegdzie jak później się...
Że jak ty żeś to skrzybał, to normalnie było tylko słychać takie chrzt i koniec.
Ale udało się, mamy chociaż. Najgorzej, bo bałwana chcieliśmy, bo obiecaliśmy, a ten śnieg się w ogóle nie lepi do bałwana, to już w ogóle masakra.
No.
No jo.
Bo na lepimy kiedy indziej.
Bo jedynie by trzeba było uklepać tak, ale to nie jest prawdziwe lepienie bałwana, nie ma tak kulę taką.
No jo, toczysz, no najlepsze.
No i zawsze chodziło się z tą kulą i potem kurwa był problem włożyć jedną na drugą.
No tam drugą to jeszcze dobrze, ale tam trzecią czy czwartą.
Byśmy dźwig wynajęli. Koparka stoi tu na wsi gdzieś u ciebie.
Boże, koparką będą <laughs> bałwana robić.
No powiedzieli, że chcemy tą kulę włożyć ostatnio na dziurę.
Jak ty tylko na dziurę byś chciał.
No, jak ładny.
A u ciebie jak tam pogoda?
Bardzo dobrze.
Bo mnie mama dzisiaj jak dzwoniła, to mówiła, że u nas minus 10 jest. To masakra, w porównaniu u nas chyba nie jest tak.
No u mnie jest minus 7, minus 8 jest w tym momencie.
No u nas jest tylko tak minus 4, minus 5.
No, maksymalnie, bo przecież ten za dnia to była naprawdę niezła pogoda.
Nie no, za dnia to ja miałem minus 3,5, 4. W
A to nie, na plusie
A,
najcieplejszym miejscu.
mieliśmy.
Aha.
nie mieliśmy na plusie.
Było jeden.
Jeden?
Jeden było jak nic. No skoro zaczął się ten...
Nie no, u nas dzisiaj to akurat bardzo zimno było z rana, bo jak wstałem to
Nie, na spokojnie, przecież jak bez szapki i w ogóle tyle czasu i trochę zmarzłem.
dmuchło trochę.
Ja byłem w szapce.
Pozdro, ja bez czapki to ja już nie pamiętam kiedy w ogóle. Przy takich mrozach to...
Brączek dzisiaj w kominiarce był.
No Adam, ty tą łysą glacę to wiesz.
Jo, jeszcze po chorobie to ja już w ogóle się...
<laughs> To nie jest The Walking Dead.
<laughs>
No. Wygląda The Walking Dead u nas.
Twojego.
Nie mojego.
Twojego.
Nie. Ja nie wrzucałem.
Brączka?
Nie, nitro.
Dobra, chodź, nie chce mi się tu.
A. To nie, to ile wywiozłeś transportu, misiaczku?
A wywiozłeś?
Jak to pole, to trzeba w ogóle wygolić.
Olej, co chcesz golić?
Jak mam to pole?
Tam się gul.
<laughs> Jakby tylko golić coś.
Adam, wywiozłeś dwie przyczepy świń, czy nie?
Ile wywiozłeś?
Jop. No.
A, to gitarka.
To ty dalej wozisz, czy co?
Jo, zaraz będziemy kończyć.
A no.
Czemu?
No puszko, no godzinnego odcinka to ja nie chcę. Tym bardziej.
A no dobra, dobra.
To konkretnie. Ale my fajnie, my sobie ogłowiliśmy trochę, ja będę miał akurat akcję buraki sobie pokopię znowu. Na odcinku, dwie pary żniw.
No. Ja zanim tutaj dojadę, zanim wszystko ogólnie posprawdzę.
Weź jeszcze tamten.
No właśnie z tamtej strony, nie?
No i tu zrobi, będzie fajnie ogłowione. To na godzinnym trochę też, nie? Pokopiesz, myślę.
Mhm.
Na godzinnym to liczę, że
Myślę, że zaraz...
A teraz jeszcze kolejny do mnie to nie będzie godzinny, nie?
dużo zrobiłem.
Co?
Kolejny do mnie to nie będzie jeszcze godzinny, jeszcze normalny.
No godzinny będzie.
Ja godzinny już do ciebie znowu, następny.
No po tobie.
Na kiedy?
No na niedzielę.
No, na niedzielę. Bo w sobotę nie wrzucamy, bo jest live.
No.
A na jutro kto rzuca?
No no Adam, a
Adam? A ty na piątek.
Ja...
ja na piątek.
Aha.
A.
A sobota miała być wolna, no z
No tak, sobota
Aha.
racji tego, że jest live.
miała być. No, no.
Także jest dobrze, wszystko mam wyliczone.
A, to gitara.
Tak. Na razie się to udaje. Zaskakująco.
Ty, Adam, to do ciebie godzinny trzeba będzie nagrać. Ty w piątek, jak tam będziesz z czasem wtedy, jak ty już wrócisz do domu? Ty będziesz wszystko przygotowywał?
Nie, no to ja tam po południu to myślę, że na luzie będę w domu.
Będziesz, nie?
Nagramy godzinny u ciebie i Adam weźmie go na pendrive.
O Boże, to ja nie wiem, lepiej bym odłożył.
O. O, ja liczę, że od Bolka to dużo rzeczy na pendrive'a wezmę.
O.
<laughs> Bo tam na pewno nie zdążymy wyrenderować wszystkiego.
Czemu?
Na pewno, wierzę, nie wierzę w to.
To co ty będziesz miał za pendrive, jak moje odcinki ważą po 200 giga?
Ale ja nie o takich mówię odcinkach, gościu.
Aha.
<laughs> Porno i duszno nagramy jakieś.
Nie mam. Nie mam pornusku.
<laughs> Ale my nagramy jakieś tam grube.
O kurde.
<laughs>
Się naoglądał, teraz będzie zdziwiał.
Ja?
Ty, ja jeszcze ja jeszcze nie zgłosiłem do gminy tej imprezy u mnie i ten.
Ty się nie nadajesz do tego. O Boże.
I jeszcze było to i to już nie ma u mnie.
<laughs> Ty, o Boże.
No bo z gminą gadaliśmy.
O, no gadaliśmy ostatnio na odcinku którymś.
Ferie z Mafią Solec.
Na kopaniu buraków, gadaliśmy o tym.
No. Że potrzebujemy na zgromadzeniu youtuberów.
Jak u mnie pewnie będzie ten gruberowanie zboża, bo wymarzło. Jak przyjedziesz, bo pewnie u mnie śniegu już nie ma, to akurat można wjeżdżać.
O, to ładnie. O Boże, ten wiedzie. Z buta tam.
<laughs>
To niezłe.
Myślisz, że dobry pomysł, czy niedobry?
Jak ty, Adam, masz chyba już 30 minut.
Nie.
A ile?
A przed chwilą jeszcze mi powiedziałeś, już kończymy nagrywać?
To ile masz?
Japa.
25.
To chyba, żeś późno w nagrywaniu. To ci okłamuje cię ten twój aktion.
No i tam, nie pierwszy, nie ostatni.
Weź, bo ja zaraz będę miał całe pole ogłowione.
No dobra, głów.
No i dobrze. O to chodzi. Gościu.
Ile głów, tyle buraków.
O, zobacz jaki kurde.
O, widzisz jaki rym stary?
No.
Jak on za bardzo rymuje, jak tam u ciebie jest. Zauważyłem.
Był jakiś rym dzisiaj coś.
Wiem, na odcinku usłyszałem tam coś.
<laughs> Też polecam. No dzisiaj był jakiś rym na pewno.
Na vlogu.
Na vlogu chyba.
Coś o Mokrzynie chyba.
Podczas tego lepiania tych lepianek. <laughs>
Ale fajnie ten ciągnik wyszedł, co?
Nie wiem, nie obejrzałem do końca, musiałem nagrać z wami. <laughs>
O ty chuj, dobra, wychodzę.
O, wychodzę, wychodzę.
O, zobacz, zobacz, zobacz. Kurde.
Ban in the server.
Ty na tym wstecznym się fajnie kosi.
A kto tu w ogóle tak mnie popędzał, że chodź, nagrywamy, szybko nagrywamy. No. Ogólnie mamy jeszcze 138 świń.
Na dziurę.
Wydajność słaba, ale kukurydzy potrzeba, więc wszystko na kukurydzę.
A, to git.
Aha, musimy jechać na owce w następnym odcinku, bo tam woda potrzeba, siano, trawa i te sprawy.
No, to będziecie ogarniać na luzaku.
Damy radę, Adam.
Ciekawe, gdzie jest ten, co na luzako ogarnia.
Na dziurze.
Ale ładnie przygotowane do ogłowienia jest.
O, to nieźle. O, no szacunek za no, akcja marzeń. Ja po prostu chciałbym takie coś po prostu normalnie nagrać.
Powiem ci ładnie zrobił tu, kurde.
Aż mnie kręgosłup boli od obracania się.
Tak.
No patrz.
Jak ty pedały żeś się z tyłu zamontował i bawisz się. Ja serdecznie zapraszam oczywiście do Bolka na kolejny odcinek. No i liczę, że wam się spodoba kolejny odcinek. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się na razie.
Tak? To super.
Cześć!
Cześć.
Cześć.